No cześć, znowu na sali fitness. Wybacz, wiem, że monotonne tło, ale to, co mówię, się będzie dla Ciebie liczyć. Dzisiaj powiem Ci coś, czego nie usłyszysz na żadnym innym polskim kanale fitness i myślę, nikt Ci nie powie, bo myślę, nikt nie spojrzy na to w ten sposób. Wiem, trochę jestem zbyt pewny siebie, być może do punktu arogancji, ale zobacz na to, jakie pytanie będziemy dzisiaj odpowiadać. Jaka jest najlepsza aktywność fizyczna, która spala najwięcej tkanki tłuszczowej? Interwały, aeroby, bieganie, rower, siłownia. Co jest tą aktywnością fizyczną, która najlepiej spali tkankę tłuszczową? Dzisiaj powiem Ci dokładnie, co jest tą aktywnością. Słowem wstępu, co to są interwały? Interwały to jest tak, że robisz na maksa coś, odpoczywasz. Robisz na maksa, odpoczywasz. Na przykład sprint pod górę, schodzisz z górki, odpoczywasz. Sprint pod górę i schodzisz z górki, pod, odpoczywasz. Aeroby z reguły aktywność, którą jesteś w stanie utrzymać przez trzydzieści czterdzieści minut nawet, z tętnem w okolicach siedemdziesiąt procent tętna maksymalnego. Jak obliczyć tętno maksymalne? W tej chwili na ekranie widzisz. I trening siłowy, czyli siłownia, to jest kolejna rzecz, która potencjalnie spala aeroby, a jak, spala, przepraszam, tkankę tłuszczową. A jak już mówimy o aerobach, no to powstaje pytanie, co lepiej robić? Biegać, no bo bieganie jest męczące, więc i się mocno pocimy, więc sprawia wrażenie, że się dobrze spala tkankę tłuszczową. Zakładać bluzę czy nie zakładać? Przecież jak się spocę, to przecież też lepiej. Taki mit funkcjonuje, to już od razu powiem, że to jest mit. Czy może na przykład na ergonometrze wioślarskim, tak? Czyli ergowiosłach, jak to niektórzy nazywają. I powstaje pytanie, co najlepiej robić? Odpowiedź brzmi ani to, ani to, ale również wszystko. O co chodzi? Jeśli na przykład e, nigdy nie ćwiczyłeś i kazałbym Ci codziennie robić interwały, e, to prawdopodobnie prędzej czy później Ci się to znudzi, szczególnie jeśli nie lubisz biegać. Nawet nie chodzi o to, że nie możesz, bo masz nadwagę, jest Ci trudno biegać, po prostu nie lubisz biegać. Nawet gdybyś był w formie, to wolałbyś, załóżmy, jeździć rowerem, tak, bo więcej przyjemności Ci to sprawia. Albo grać w koszykówkę z kumplami po prostu, przecież to też męczy, tak, też spala kalorie. Albo po prostu chodzić na spacery. To nawet gdybyśmy przeprowadzili badania, czy bieganie, które na przykład trwa pół godziny, co jest dość proste, wystarczy sprawdzić, ile kalorii to pochłania. Czy jeżdżenie rowerem pół godziny, czy interwały pół godziny spalają lepiej tkankę tłuszczową. Ba, są badania, które dowodzą czarno na białym, że interwały spalają tkankę tłuszczową lepiej niż trening siłowy i lepiej niż aeroby. No i teraz powstaje pytanie, to dlaczego ja Ci nie powiem wprost, że to właśnie interwały są tą aktywnością? Bo jeśli nigdy nie ćwiczyłeś, bo jeśli nie lubisz biegać lub jeśli nie lubisz bardzo mocno się męczyć, to nie będziesz tego robić regularnie. Żeby dojść do formy, musisz regularnie ćwiczyć przez dwa, trzy, cztery, pięć lat, bo tak wolno nasz organizm się zmienia. Tak więc najlepiej spalającą tłuszcz aktywnością fizyczną jest nie ta, która z badań wynika, że najlepiej spala tkankę tłuszczową, Tylko ta, którą z przyjemnością będziesz w stanie regularnie przez najbliższe dwa, trzy, cztery lata lub ilekolwiek jest potrzebne, byś doszedł do formy, będziesz w stanie to wykonywać, tak? Dla mnie najprzyjemniejszą aktywnością fizyczną w momencie, kiedy się odchudzam, jest chodzenie pod górę na bieżni automatycznej, dlatego że mogę wziąć książkę, rozłożyć tą książkę na tej podpórce, co jest, czy wziąć pad, jakiegoś tableta i oglądać sobie czy to film, czy to seminarium, czy to szkolenie, czy to czytać e-booka. Jest to dla mnie po prostu najbardziej efektywne, bo czas, który muszę poświęcać na aeroby w trakcie odchudzania, załóżmy, wykorzystuję na czytanie książki. Tak, wiem, że lepiej chudłbym robiąc interwały, bo z badań wynika, że po prostu interwały lepiej spalają tkankę tłuszczową. Natomiast jest to dla mnie niemożliwe do utrzymania, dlatego że nie lubię interwałów. Czasem mam na nie ochotę i czasem zrobię, owszem, ale jakbym miał robić je trzy razy w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu, no, no nie, nie wytrzymałbym psychicznie, nie mam na to ochoty, więc opuszczałbym te treningi, nie wykonywałbym tych treningów, robiłbym je na pół gwizdka. A chodzenie na bieżni pod górkę z prędkością sześć kilometrów na godzinę, pięć procent nachylenia, które spala w dwadzieścia minut znacznie mniej tkanki tłuszczowej na pewno, bo mniej kalorii pochłania niż interwały i nie występuje ten efekt nakręcenia metabolizmu, który jest faktem przy interwałach, jest dla mnie efektywniejsze, dlatego że jestem w stanie, mimo że jest to mniej efektywne, jeśli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej, to ja jestem w stanie to robić codziennie, bez zająknięcia. Jestem w stanie po prostu, nie, nie muszę się zmuszać do tego, po prostu pójdę i zrobię. Tak więc jeśli ty lubisz chodzić na spacery ze swoim psem i chcesz się odchudzić, to weź swojego psa na dwa razy dłuższy spacer, codziennie, dwa razy dziennie. Gwarantuję ci, że te dwieście kalorii ekstra, które spalisz tu, tam, razem na koniec tygodnia skumuluje się w kilka, kilkanaście może nawet tysięcy kalorii, które spalisz, no kilka tysięcy bym powiedział, kilkanaście to przegiąłem, które spalisz dodatkowo, których do tej pory nie spalałeś. W połączeniu z dobrą dietą i treningiem siłowym to jest absolutnie wystarczająca rzecz, żebyś schudł. I w tym momencie Cię odsyłam do tego nagrania, gdyby się nie mieściło, przesunę się, teraz możesz kliknąć, które mówi o nietreningowej aktywności fizycznej jako sposobie na generowanie właśnie wydatku energetycznego. I tam też wytłumaczę Tobie, co to jest wydatek energetyczny, co to jest bilans energetyczny, jeśli jeszcze tego nie wiesz, i na czym tak naprawdę polega odchudzanie. Z tego nagrania się dowiesz. Więc podsumujmy. Nie to jest najlepszą aktywnością spalającą tkankę tłuszczową, co wynika z badań, tylko to, co jesteś w stanie utrzymać i regularnie wykonywać. Lubisz grać w koszykówkę z kumplami? To codziennie albo co drugi dzień chociaż idź na chociaż pół godziny i graj w tą koszykówkę. Rób to, co sprawia Ci przyjemność, bo tylko wtedy będziesz w stanie to robić na tyle długo, by dało to jakiekolwiek efekty, bo w trzy tygodnie zmuszania się nawet do interwałów nie wygenerujesz tak dobrych efektów, jak w trzy lata regularnego trenowania, robiąc to, co właściwie lubisz. E, tak więc to by było tyle. Mam nadzieję, że to wideo Ci się podobało. Jeśli oglądasz mnie na grupie na Facebooku albo na moim fanpage'u na Facebooku, e, no to niestety nie będziesz mógł tego zrobić, ale jeśli oglądasz na YouTubie, to poproszę Cię, byś kliknął sobie w pierwszy link w opisie pod filmem. Szczególnie jeśli to wideo było dla Ciebie wartościowe i taki punkt spojrzenia lekko alternatywny na odchudzanie i na wybór aktywności fizycznej był dla Ciebie wartościowy i ciekawy, to mam dla Ciebie wielką prośbę, bo możesz mi pomóc w dostarczeniu Tobie jeszcze większej ilości takich właśnie ciekawych treści.
Pod tym linkiem znajdziesz stronę internetową, na której będziesz mógł kliknąć sobie w guziczek i wypełnić ankietę. Ankieta jest bardzo szczegółowa, ale bardzo, bardzo anonimowa, jak to każda ankieta być powinna. I dzięki wynikom tej ankiety ja będę w stanie dostarczyć Tobie lepszych treści, bardziej dopasowanych do Twoich potrzeb, żebyś dowiedział się z tego kanału dokładnie tego, co potrzebujesz, żeby generować efekty. Co więcej, dla osób najbardziej zaangażowanych dzięki tej ankiecie będę w stanie stworzyć szkolenia. Tak więc bardzo proszę Cię, byś mi pomógł. Jeśli będziesz chciał, to będę Tobie bardzo wdzięczny. I od razu powiem, że będę miał dla Ciebie w prezencie, w nagrodę za to, w podziękowaniu za to, że mi pomożesz, w dowiedzeniu się, czego ode mnie chcesz, jakich treści ode mnie chcesz, będę miał dla Ciebie po prostu bardzo, bardzo wartościowy prezent, który pomoże Ci wnieść Twój trening na kompletnie nowy poziom, bo mam dla Ciebie fragment, dość duży fragment jednego z moich szkoleń, który wyjaśni Ci, jak prawidłowo trenować mięśnie brzucha, by mieć z tego efekty, by ten trening mięśni brzucha faktycznie dawał efekty i jakich efektów możesz się naprawdę spodziewać po treningu mięśni brzucha w określony sposób. Dobrze, to by było wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli widziałeś mnie na Facebooku, widzimy się niedługo, kiedy opublikuję następne nagranie e, lub kiedy ktoś inny opublikuje jakieś moje nagranie. A jeśli widziałeś mnie na YouTubie, po prostu widzimy się w następnym nagraniu. Do zobaczenia następnym razem. Stay tuned.